Znowu dwa trzy i znowu przegrana, chociaż jak wiadomo, że przeciwnik bardzo mocny jest, ale no, chciałoby się już, już wygrać. No ale, ale pokazaliśmy dobrą grę, no i myślę, że fajna atmosfera była, fajnie, myślę, że kibicom się spodobało. No powtarzam, szkoda, że, no, szkoda, że nie wygraliśmy. Rozwijamy się jako zespół, e, gramy coraz lepiej, równiej i możliwe to też e, przekłada się na mecz, że z takimi e, przeciwnikami mocnymi gramy bardzo dobrze. Także no mam nadzieję, że no, tak samo będzie dalej, będziemy grali równo i, no i jeszcze wygramy parę meczów. Nie myślałem o wyniku w ogóle, chciałem jak najlepiej zagrać, no a udało się wygrać ten set. No, e, moim zdaniem troszkę nam akurat e, <clears throat> zabrakło w pierwszym secie, bo e, później to już e, ten czwarty set, tak też jak powiedziałeś, były siedem trzy, e, wygraliśmy, ale <clears throat> ten pierwszy set akurat zabrakło nam troszkę e, takiego e, pewności siebie, mi się wydaje. I no akurat więcej mi szkoda tego <laughs> pierwszego seta. No ale no dobra, dobry wynik, punkcik jest, no i dobra gra w naszym wykonaniu.
W W W kropka asapolska kropka p l.